Nie masz czasem tak, stary,
No.
że od tych wszystkich metali takich siarczystych, takich służnistych, takich, co cię rozklepują na schabowe, że masz czasem jednak ochotę na jakiś taki łakoć.
Oczywiście. Myślisz, że dlaczego streamuję płyty Duran Duran?
Halo, halo, z tej strony Zaczes.
Oraz zdan.
I witajcie w podcaście What The Fuzz. Tylko że nie do końca podcaście, nie?
Tak jest, to jest, moi drodzy, ponieważ męczyliście nas strasznie o podcast i my wam powiedzieliśmy, dlaczego podcastu nie będzie, ale będzie coś nowego. Będzie to nowa seria, nieregularnik What The Fuzzowy, który się będzie nazywał Kucy Dwóch i tak jest.
Ponieważ jest nas dwóch i jesteśmy kucami.
Będziemy w nim omawiać płyty, zdarzenia, cokolwiek nam przyjdzie do głowy, na co będziemy mieli w danej chwili ochotę. Pierwszą rzeczą taką, która jest teraz na fali i na ustach wszystkich, można by tak rzec, jest ta płyta zespołu Idle Hands, Mana. I o tym sobie porozmawiamy dzisiaj.
Oj, porozmawiamy sobie, no bo tak doszliśmy do wniosku, że w sumie recenzja bez sensu trochę, nie?
Wszyscy zrecenzowali już tą płytę, nawet Brzozowski. Nie bez powodu jest na nią hype, moim zdaniem. Nie bez powodu jest dyskutowana dosyć mocno.
Tak to wygląda, słuchajcie. Strasznie ciemno w ogóle jest. O, tak będzie lepiej widać.
No i nie bez powodu temat krąży. Stwierdziliśmy, że my się wypowiemy. Jako najbardziej opiniotwórczy podcast w historii metalu.
Bo jedyny.
Bo jedyny.
Polskiego, z polskiej historii.
Polskiego, tak. To my się wypowiemy na ten temat.
Od czego by tu zacząć w ogóle?
Wiesz co? Znaczy, ja mam takie, chciałem się ciebie spytać.
No.
Bo ja ci puściłem tą płytę po raz pierwszy.
To prawda.
Wcześniej była epka.
Była.
I jaka była twoja pierwsza reakcja? Znaczy wiem, że pierwsza była opad szczęki był. Jak posłuchałeś tych numerów. I powiedz mi, czemu według ciebie miałeś opad szczęki? Możesz to stwierdzić?
Wiesz co? Miałem taki dysonans troszkę poznawczy, bo z jednej strony sobie lecą te przaśne heavy, a z drugiej wchodzi ten wokal, który mi się skojarzy z Sisters of Mercy.
Jo.
I miałem wtedy takie...
Okej.
Czegoś takiego nie słyszałem. Dawno się tak dobrze nie bawiłem.
To jest...
To jest pierwsze moje wrażenie. Dawno tak dobrze się nie bawiłem słuchając jakiejś płyty.
I to jest słuszna konstatacja tak naprawdę tutaj, bo nasz dobry znajomy w ogóle zarzucił tej płycie, Szymon Bielak, że jest za bardzo przaśna, że za dużo cukru i że to nie stało na przykład obok In Solitude.
Pozdrow, Zymon. <laughs> Za dużo cukru.
Tylko tak, ja mam na to odpowiedź. In Solitude było na poważnie, sister. A to nie jest na poważnie. To nie jest na poważnie, ponieważ Dragon, Why Do You Cry?
<laughs> Nie.
Nie może być, to jest pełna zabawa to jest kucerska wersja In Solitude.
To po pierwsze, po drugie, z In Solitude ja miałem problem. In Solitude nigdy nie zbliżyło się do tego poziomu hiciarstwa, a na hiciarstwie heavy metal jednak stoi tradycyjnie też.
No powinien przynajmniej.
Powinien. In Solitude nigdy tego nie zrobiło dla mnie i zawsze mnie w jakiś sposób mniej lub bardziej, ale nudziło. A tutaj ja rozumiem, że komuś się może nie podobać, że ta płyta jest prostacka, bo jest strasznie prostacka.
Jest mega prostacka.
Jest prostacka, nie w znaczeniu, że jest chamska i do przodu jak Motorhead, tylko po prostu opiera się na bardzo, bardzo prościutkich patentach.
Give me to the night. Give me to the 80s. Take me away. Yeah. Give me to the night. Give me to the 80s. Hey, oh, the darkness is calling. I don't think.
To są wszystko rzeczy, tanie chwyty. To są tanie chwyty.
Bardzo tanie.
To kolega nasz właśnie Brzozowski twierdził, że nie ma tanich chwytów. Jest, to jest tylko tanie chwyty są na tej płycie. Wiesz, co jest ważne? Nie wstydzą się tego.
W ogóle.
Bo czasem z heavy metal ma tak, i to jest problem, że się wstydzi własnego sera, że tak powiem. Dlatego lubicie ten podcast.
To zabrzmiało źle.
No ja wiem, że zabrzmiało źle, miało tak zabrzmieć. Nie no, wstydzi się po prostu tego, czym jest. A ta płyta się nie wstydzi, moim zdaniem. Zupełnie w ogóle nie ma czegoś takiego, że próbuje być czymś innym. Czymś ponad to, poza składową swoich rzeczy. Wie doskonale, gdzie leży tożsamość i z niej korzysta w pełni. Nie stara się być inteligentna na siłę. O, to jest ta odpowiedź.
Na pewno nie.
I to dobrze.
Na pewno nie. Za to stara się być klimatyczna.
Miejscami? Zgoda. No ale musi, bo ja...
I nawet bywa.
No słuchaj, musi być w jakimś tam sensie klimatyczna, bo to jest też w ogóle fenomen moim zdaniem tej płyty po trochu. To jest płyta, który miksuje stare ze starym, czyli stary heavy metal ze starym gotyckim rockiem, a efektem jest nowa jakość.
To prawda, to prawda. Chociaż na swój sposób najbliższą analogię do tego miałem to, co ci mówiłem swego czasu, że Killing Joke, tylko bardziej lightowo odrobinę. Ten Killing Joke z drugiego self-titled.
Wiesz, czym kojarzyła mi się ta płyta? Z Beastmilk.
Też bardzo mocno, no.
Skojarzyła mi się z... I mam
Tylko Beastmilk jest bardziej gothic rock, tak?
Nie ma sera heavy metal, nie ma sera heavy metalowego tam.
Nie ma heavy.
Może dlatego lubię to bardzo. Nie, wiesz, ale mam jeden problem właśnie, wspominając Beastmilk. Mam taką obawę, że to będzie jak Beastmilk. Wielki wybuch w postaci debiutu i potem będzie lipa.
No już są głosy, że wielkim wybuchem to była epka, a to są tylko popłuczyny.
No, słyszałem i takie głosy, ale się nie zgadzam.
A właściwie dlaczego? To jest ciekawe. Dlaczego? Czy wolisz to czy epkę?
To.
Nie powinieneś.
Nie, ale wolę to.
Nie powinieneś. Wszyscy, którzy znają twój gust, powinni ci powiedzieć, chyba cię popierdoliło.
Tak, powinni mi to powiedzieć, bo epka surowsza i bardziej metalowa jest. A wolę to, dlatego że moim zdaniem Idle Hands jako kapela w pełni metalowa się nie sprawdza.
No. Nie.
Epka by spoko była, nie, żeby nie tak.
Nawet sam pan wokalista nie daje rady jako stricte heavy metalowy wokalista.
Tak. A tutaj nie jest stricte heavy metalowym wokalistą.
No tak, bo zaprzęgają do działania te postpunkowe zawodzenia.
Tak jest.
Zawodzenia to może złe słowo. Niech będzie, że zawodzenia. Ale słuchaj, ja ci jeszcze jedną rzecz chcę zapytać.
No.
To nie jest riffowe granie.
Miejscami tylko.
No, co ty na to?
No Nightfall na przykład, nie?
No tak, dobra, no Nightfall, no ale kurde, kurde, kurde bele, no Jackie.
Bardzo lubię ten kawałek. O, Jackie!
No właśnie, no już Jackie.
<laughs> Nic na to nie mam. Słuchaj, im jestem starszy...
Albo Single Solemn Rose.
Niektórzy uważają, że ten numer brzmi jak kombi.
Bo trochę brzmi.
Słuchaj, jakby kombi brzmiało jak Single Solemn Rose, to kupiłbym dyskografię na pierwszych biciach japońskich. Wypisaliby mnie z metalu, wiem.
Ja już dawno prosiłem, żeby mnie wypisać z metalu, więc wiesz, to w sumie nie jest jakaś straszna.
Biorąc pod uwagę, co się dzieje czasem w metalu. No, ale wracając. Słuchaj, im jestem starszy, to tym bardziej wracam do tych rzeczy, które kiedyś powodowały u mnie straszny, straszny taki bełt pod tytułem właśnie jakieś Tok-Toki, Duran Durany. Nie stawiam tych kapel obok siebie, ale jakby chodzi o Orchestral Maneuvers in the Dark, czy inne takie rzeczy nawet z New Romantic, nie wkurzają mnie tak jak kiedyś. Więc chyba coś mi się zaczęło poprzestawiać powoli. Oczywiście do dzisiaj kult riffowego heavy metalu musi być i będzie, ale od riffowego heavy metalu to ja mam innych. Nie wszyscy muszą, naprawdę.
Też prawda.
Dlatego to jest nowa jakość, że to nie jest riffowy heavy metal. Od riffowego heavy metalu jak będę chciał... Wchodzisz na kanał New Wave of Traditional i se możesz wybrać, jest dużo.
I wszystko takie same z nielicznymi perełkami, nie?
Tak, no dobra, ale wybrać se możesz, jak naprawdę masz ochotę. A tutaj zaprezentowano po prostu co innego.
To prawda. Jakby po tym, jak najpierw moda na maidenowanie była kiedyś, potem moda na metalikowanie, potem moda na kajusowanie przyszła, wszystkie te inne mody, nie mówiłem do końca chronologicznie, to teraz w Traditional Heavy się zrobiła moda na Judas Priestowanie.
Tak jest, Riot City.
Bardzo mi się to podoba, ale ileż można, tak? To też ileż można takich travelerów pod rząd przesłuchać.
No właśnie. Jest jeden Traveler, jest bardzo dobry jakościowo i styka. Czy ten gościu, który prowadzi ten kanał, daje radę 5. Ale ja powinienem dać radę. I oczywiście przesłuchuję większość tego. Ale żeby mi zostało, a to mi zostaje, wszystko, cała płyta mi zostaje.
To prawda, to prawda.
I to jest plus, że to cała, to wiesz, wszystko zostaje tutaj gdzieś w mózgu.
To żeby zrobić taką płytę, to trzeba umieć. To trzeba skrojone numery po prostu dobrze. I to są doskonale skrojone numery. No o, kończący tytułowy Mana.
O, Mana jest cudowny.
No nie?
Mana jest cudowny.
No.
Fire in the valley, or the eagle on the mountain, sunset on the ocean, I miss you. For 7 days I try, on the seventh day I sigh, 'cause heaven's in my mind.
Poza tym
Ale jakby tutaj jakbym miał wymienić, to tak na dobrą sprawę co? Don't Waste Your Time może jest słabszym numerem, bo jest wolniejszy.
tylko.
Może Dragon Why Do You Cry jest dziwaczny odrobinę.
Ale reszta?
Coś mi się tam nie spina.
Double Negative, super. Nightfall, super. Cosmic Overdrive, super. Blade and the Will, super.
No właśnie, właśnie. Tutaj cię zapytam, nie bawi cię ta płyta czasem?
W jakim...
Tak nie śmieszy cię czasem?
Co masz na myśli? Oczywiście, że mnie śmieszy. Ale tu heavy metal mnie śmieszy. No co tam?
Jak sobie radzisz z tym, że to jest muzyka, która nie jest dla beki, ale jednak czasem ciężko się nie zbrechtać, jak się wsłuchasz w to.
Nijak. Nie. Ale słuchaj, ci goście, ja... Był wywiad w Noise <coughs> Magazine, pozdrawiamy. I ci goście powiedzieli, że musi być trochę dla beki. Musi być, bo oni są fanami Van Halen i Journey i pierdu pierdu takich rzeczy.
Słychać.
No to wiesz, to... Kurde. Kiedyś już rozmawialiśmy o tym. Musi być ten fragment lekko zdystansowo-humorystyczny moim zdaniem. To znaczy musi, może nie musi, ale to dobrze robi. Jakby się tak nadeli, to byłby In Solitude. O, albo inaczej. Albo inaczej. Jakby się nadeli bardzo, to próbowaliby na przykład skopiować Fields of the Nephilim i byłoby...
I byłoby strasznie chujowo. I przede wszystkim mam wrażenie, że wywróciliby się totalnie na pysk, a pobrzmiałoby to... Nie miałoby to tej lekkości, wiesz?
Byłoby nadęte.
Nie miałoby polotu, nie miałoby lekkości. Ale to nie jest płyta doskonała, nie? Jakby słyszę też z drugiej strony Album of the Year, Album of the Year, 5 na 5, FFFFF, Pay Respects.
Nie. Nie jest. Na pewno...
Zgadzasz się z tym, że Album of the Year?
Nie wiem jeszcze, na pewno będzie na podium. Jestem przekonany.
A nie sądzisz, że tego lukru jakby, okej, to będzie teraz, to już będę trochę adwokatem diabła, bo mi się zajebiście ta płyta podoba, nie żeby coś, ale czy nie sądzisz, że ona działa, troszkę jedzie nam po nostalgii i to w taki najbardziej właśnie tani możliwy sposób, że pod tą nostalgią jest niewiele dobrego tak naprawdę, natomiast są te wszystkie zagrywki, które my uwielbiamy.
Nie. Nie uważam tak. Nie uważam tak. Uważam, że jakby numery były słabe, to byłoby słychać, że są źle skonstruowane.
I retro zagrywki by nie pomogły. To jak w retro heavy metalu. To samo stosuję. Też wszystkie tanie te riffy, ale numery są kiepskie często. I pada na pysk, a tutaj nie są.
Give me a blessing, ancient fire. Give me the courage, lift me higher. Give me the strength that I desire. Give me the night.
Efektem jest to, co mówiliśmy zawsze. Jak masz dobre numery, to się obronisz. I tutaj są. I to jest... I ja rozumiem tanie chwyty. I faktycznie może Bielak ma odrobinę racji w tym, że mogłoby być mniej tanio. Ale kurde, mnie to przekonuje. Jeżeli finalny efekt mnie przekonuje, to jakby metoda dojścia do niego to tak mnie interesuje gdzieś w połowie.
No, tak jak powiedziałeś, numery są spoko, nie?
No właśnie. A kilka jest, a kilka urywa czachę.
Numery są spoko.
Więc poza tym, jeżeli każdy z nich, moim zdaniem, no prawie, tak jak żeśmy powiedzieli, ma szansę być hitem, albo jest,
<laughs>
to zrobienie takiej płyty dzisiaj to jest w ogóle jakaś...
Ewenement.
No właśnie, nikomu się nie śniło jakby o takich rzeczach. Więc na pewno będzie na podium. Na pewno będzie na podium, dlatego że po pierwsze nastąpiła nowa jakość, to jest raz. Niektórzy powiedzieli, że to stara jakość w nowym pakowaniu. Whatever.
No tego połączenia, szczerze mówiąc, nie słyszałem jeszcze.
No właśnie, gdzieś...
Wiem, że były, ale nie słyszałem sam.
Znaczy, ja pewnie bym się gdzieś dogrzebał. Do jakichś, nie wiem, Babylon Horse, ale to też było inne i też była inna kapela. Chodzi mi raczej o to, że jest to przyprawione tak jak trzeba, tyle lukru, ile trzeba, ale pod spodem, pod tymi wszystkimi dyskusjami są po prostu znakomite kawałki.
Mhm. Czyli oprócz tego, że jest bardzo dobra polewa, to pod spodem jest też dobre ciasto, baza jest smaczna.
Tak, jest dobre ciasto. Jest dobre ciasto. To jest jak pizza, jest dobre ciasto, więc jakby...
No i dajcie łapkę w górę, jeżeli uważacie, że metafory kulinarne w recenzowaniu muzyki powinny zostać zakazane.
Dokładnie.
To co właśnie zrobiliśmy, było mniej więcej na poziomie tej płyty, było po prostu tanie, ale z drugiej strony działa, bo on dobrze obrazuje istotę tego, z czym mamy do czynienia.
No właśnie. No właśnie. No właśnie.
Bo rzeczywiście, no nie, ja się bawię przy tej płycie świetnie. U mnie będzie na pewno bardzo wysoko.
Ja także.
Nie wiem, czy podium, prawdopodobnie tak, bo sądząc po liczbie odsłuchów do tej pory, no ona mi towarzyszy nieprzerwanie w zasadzie przez ostatnie tygodnie.
No właśnie, o to chodzi. To też jest dobry wyznacznik tego, jak działa.
Jest bardzo dobry wyznacznik.
Że cię nie wkurza po 2 tygodniach i że nie wracasz do niej.
No ciekawe, czy będę wracał do niej właśnie zanim wydam ostateczny osąd, to ja muszę poczekać, aż mi faza minie i potem zobaczę, czy ja jeszcze do niej będę wracał. Bo tego jeszcze nie wiem. Właśnie to jest to, czego ja się obawiam i to, co myślę, że
Ja Beastmilk słucham do dzisiaj.
Ja Beastmilk też słucham do dzisiaj, ale Beastmilk nie miało aż tyle lukru.
Nie miało.
Beast Milkiem nie sposób tak się zasłodzić, Beastmilk nie da ci cukrzycy.
To mi nie przeszkadza.
A co do tego obawiam się, że może tak być jednak, że za pół roku, jak przyjdzie czas podsumowań, posłucham tego jeszcze raz, to po prostu będę...
Ale to ja będę miał na to odpowiedź. Włączę sobie Midnight w międzyczasie, albo i Death Hammer, albo jakieś inne coś tego typu Whip Striker, o.
<laughs> Nie.
I zaraz mi ogarnie ochota na miłe melodyjki. Metalu, który siecze po mordzie i rozwala, to mamy, wiesz, tak. Więc akurat dobrze, że jest coś, do czego możemy wrócić do tupania nóżką, a nie wiesz, z kanonadą riffów zabitym, bo to kanonada riffów to wszędzie jest.
Ileż można.
No właśnie.
Co, no słuchaj, myślę, że
No.
nie ma nic do dodania.
Tak jest. Tak jest.
Trzeba by się żegnać.
Trzeba by się żegnać. Słuchajcie, no to była nowa formuła, a właściwie stara formuła w odsłonie wideo.
I w trochę skróconej, bardziej zwięzłej.
Tak jest, w skróconej formie. I to się będzie pojawiać co czas. Ble, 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 jeszcze raz.
Co czas jakiś.
O właśnie, o to mi chodziło. Jak będziemy mieli pomysł i powód i cokolwiek.
Tak. Możecie nam podsuwać takie pomysły.
Tak.
Dajcie znać w komentarzach, jak wam się to podoba.
Jeżeli jest coś, co byście chcieli, żebyśmy omówili, no, to dajcie znać, dajcie łapkę w górę, łapkę w dół, komentarz, lajka, subskryba, wszystko. Wiecie, jak to tam zrobić. I my się żegnamy teraz. Ja byłem zdan.
A ja zaczes. Widzimy się za tydzień.
Jo.